Cześć, dzień dobry, witam wszystkich znów we vlogu. Dzisiaj poruszę dwa aspekty związane z jeden, jeden aspekt z kolanem, drugi ze stawem biodrowym. O stawie biodrowym jeszcze yy, wydaje mi się, że niedużo yy, rozmawiałem z Wami we vlogach, yy, dlatego może ciut szerzej dzisiaj ten temat, ale jako taki wstęp ogólnikowo, żeby było wiadomo, jak w jakich sytuacjach się zachować. Pierwsze pytanie e, związane jeszcze ze stawem skokowym. E, pytanie od Jakuba Wójcika. Witam, mam problem z rzepką w lewym kolanie. W czerwcu na boisku miałem urazy, zwichniętą rzepkę, trzy tygodnie gipsu. Czy rzepka będzie dalej wyskakiwać? Czy są jakieś ćwiczenia, które mogą zniwelować ryzyko powtórzenia tej kontuzji? Mam szesnaście lat i ostatni rok sporo urosłem. Zwichnięcie rzepki, najczęściej jest to zwichnięcie boczne rzepki. dziewięćdziesiąt parę procent zwichnięć to są zwichnięcia boczne. Związane są najczęściej z niewielkiego stopnia, najczęściej dysplazją kłykcia bocznego kości udowej. W związku z tym rzepka, która sobie porusza się w czasie ruchów kolana w takim rowku pomiędzy oboma kłykciami kości udowej, troszkę łatwiej w pewnych pechowych sytuacjach zbacza w stronę boczną. Przy takim pechowym, pechowym epizodzie, który występuje jednak prawie zawsze u ludzi z takimi skłonnościami, czyli z tą lekką dysfunkcją, o której wspomniałem, dochodzi w pewnym momencie do zwichnięcia bocznego rzepki, w czasie którego zawsze dochodzi do uszkodzenia troczków przyśrodkowych rzepki. Troczki rzepki to są takie liczne więzadełka po stronie przyśrodkowej, troczki przyśrodkowe rzepki, po stronie bocznej troczki boczne rzepki, które pomimo dużej ruchomości rzepki stabilizują ją w odpowiednim miejscu z przodu kolana. Przy uszkodzeniu troczków przyśrodkowych rzepki po zwichnięciu, w wyniku zwichnięcia rzepki bocznego, ta rzepka już zawsze łatwiej będzie zwichała się, będzie zawsze już miała tendencję do zbaczania w tą stronę boczną. Natomiast pierwsze takie zwichnięcie zazwyczaj nie jest jeszcze wskazaniem do leczenia operacyjnego. Odpowiednie, odpowiednio poprowadzona rehabilitacja polegająca na dużej pracy mięśniowej, mięśnia głównie czworogłowego uda, na pracy stabilizacyjnej, czyli propriocepcji, Powoduje, że nieraz przez następne kilka lat, pomimo pełnego, pełnej zdolności sportowej, do takiego zwichnięcia rzepki nie występuje. Jest, na, jest tak na tyle często, że właśnie po pierwszym zwichnięciu zazwyczaj nie podejmuje się jeszcze decyzji o leczeniu operacyjnym. Po drugim takim epizodzie, w wyniku którego zazwyczaj dochodzi do całkowitego zerwania troczków przyśrodkowych rzepki, niemal zawsze już decydujemy się, namawiamy pacjenta na leczenie operacyjne, ponieważ zazwyczaj później dochodzi już do coraz częstszych, regularnych epizodów zwichnięcia. Każde takie zwichnięcie to ryzyko uszkodzenia chrząstki stawowej rzepki, którego oczywiście chcemy uniknąć, dlatego powtórne zwichnięcie boczne rzepki zazwyczaj już jest wskazaniem do leczenia operacyjnego. Dawniej tego typu urazy leczono w mniejszym nasileniu lub rzadszym zwichaniu bocznym rzepki przecięciem artroskopowym troczków bocznych rzepki. Często to wystarczało. Nadal dzisiaj w niektórych przypadkach bardzo lekkich tak się robi i to daje dobry efekt. Natomiast standardowym już niemal leczeniem w większości, oczywiście nie we wszystkich przypadkach, w większości przypadków jest tak zwana rekonstrukcja troczków przyśrodkowych rzepki, rekonstrukcja angielskiego M P F L, Mediopatellofemoral Ligament. Jest to zastąpienie zerwanych troczków przyśrodkowych rzepki przeszczepem pobranym najczęściej z mięś-, ze ścięgna mięśnia półścięgnistego lub smukłego. I taki zabieg powoduje, że ta rzepka więcej się nie zwicha. W historii leczenia zwichnięć bocznych rzepki są dużo poważniejsze też zabiegi operacyjne polegające na przeniesieniu guzowatości kości piszczelowej. Dawniej był to częsty rodzaj zabiegu. Jest kilka technik takiego zabiegu. W przypadkach, w których nie zagłębiając się, nie ma zastosowania i nie gwarantuje dobrego efektu zabiegu, rekonstrukcja troczków rzepki. Stosuje się dzisiaj również różnego rodzaju przeniesienia guzowatości piszczeli z przyczepem tego więzadła właściwego rzepki.
Natomiast to już jest temat szeroki i trzeba by bardzo już wgłębić się w, w bardziej szczegółowe różnice między, między niestabilnością boczną rzepki. W skrócie należałoby zapamiętać, że pierwszorazowe zwichnięcie rzepki e, zazwyczaj nie musi jeszcze wiązać się z zabiegiem. E, po dobrej rehabilitacji bywa, że długie okresy, e, długi okres jest e, bezurazowy i rzepka przez dłuższy czas się nie zwicha. E, w przypadkach powtórnego zwichnięcia już mówimy tutaj wtedy o takiej diagnozie jak nawrotowe zwichnięcie rzepki. Zazwyczaj myślimy o zabiegu, aby zapobiec kolejnym epizodom zwichnięcia i zapobiec uszkodzeniom chrząstki stawowej rzepki. Myślę, że to tyle. Jeśli chodzi o następne pytanie, takie bardzo ogólne. Czy w którymś z odcinków, Tomasz Biedrzycki pyta, można by opowiedzieć kilka słów na temat konfliktu udowo-panewkowego i przygotowuję się do artroskopii, zastanawiam się, czy jest możliwy pewny, pełen powrót do sprawności i do sportu po takim zabiegu. Generalnie problemy związane ze stawem biodrowym, jeśli chodzi o diagnostykę, e, różnią się troszeczkę od większości innych, przynajmniej w kończynie dolnej, ponieważ diagnostyka obrazowa e, stawu biodrowego, e, aby była pełna, wiąże się z koniecznością wykonania rezonansu magnetycznego z kontrastem, ze środkiem kontrastowym podanym pod kontrolą U S G do stawu. Wtedy widzimy wszystkie struktury naokoło stawu i w stawie. Rezonans bez kontrastu większość tych struktur nam pokazuje, ale nigdy nie mamy pełnego obrazu obrąbka stawowego i dlatego ta diagnostyka będzie wtedy zawsze niepełna i nie będziemy mieli wszystkich informacji na temat ewentualnych uszkodzeń. W stawie biodrowym bardzo ważną, uzupełniającą najczęściej diagnostyką jest po prostu diagnostyka rentgenowska. Zdjęcia wykonane w paru pozycjach stawu dają pełen obraz i często nawet w wartościowy sposób uzupełniają badanie rezonansu magnetycznego. To na temat diagnostyki obrazowej. Najczęstszymi problemami urazowymi w stawie biodrowym są dwa problemy. Ten, o który jest pytanie w pytaniu, czyli konflikt udowo-panewkowy. Jest to konflikt pomiędzy Nadbudowaną kostnie szyjką kości udowej a stropem panewki. Polega on na tym, że przy pewnych też skłonnościach dziedzicznych zazwyczaj przy dużym zgięciu stawu biodrowego i odwiedzeniu dochodzi po prostu rzeczywiście do konfliktu między szyjką kości udowej a, a stropem panewki. Dochodzi stopniowo do uszkodzenia obrąbka stawowego, który na obrzeżu, na, w, w panewce dookoła stawu przebiega. Dochodzi w sumie w końcu do podrażnienia i tak, takiej reaktywnej nadbudowy kostnej, na, większej jeszcze na szyjce kości udowej i problem się pogłębia. Przez długi, długi czas nie rozpoznawano i nie umiano leczyć tego w sposób małoinwazyjny. Dzisiaj od, już od jakiegoś czasu, od przynajmniej kilkunastu lat jest to możliwe w sposób e, małoinwazyjny w wyniku poprzez wykonanie artroskopii. E, usuwa się nadbudowę kostną, e, usuwa się konflikt między szyjką głowy kości udowej a panewką. E, w artroskopii można naprawić, e, przyszyć uszkodzony obrąbek stawowy. Można też w innych przypadkach niewielkie uszkodzenia tego obrąbka lub uszkodzenia nie nadające się do naprawienia usunąć. Takie leczenie ma sens do pewnego etapu, do pewnego momentu, kiedy jeszcze, kiedy jeszcze nie mamy bardzo dużych, zaawansowanych zmian zwyrodnieniowych w stawie i kiedy usunięcie przyczyny tych zmian, konfliktu szyjkowo-panewkowego, kostnego i, i naprawienie lub usunięcie części obrąbka stawowego daje nam szansę na powrót do pełnej sprawności. Tutaj ciężko Panu odpowiedzieć dokładnie na pytanie, co u Pana, z czym u Pana to się wiąże i czy wróci Pan do sportu, dlatego że no nie mamy pełnych danych, jak zaawansowane są zmiany wtórne do tego problemu. Poza konfliktem szyjkowo-panewkowym, drugim najczęstszym problemem w stawie biodrowym jest właśnie uszkodzenie obrąbka stawowego. Często wiąże się to z konfliktem szyjkowo-panewkowym i jest wtórne do niego, ale w wyniku czystego urazu dochodzi też w części przypadków do izolowanego uszkodzenia obrąbka i tutaj artroskopia jak najbardziej ma sens, bo można we wczesnym etapie sprawić poprzez artroskopię stawu, że obrąbek znowu będzie niemal idealny, a w innych przypadkach, że część jego się usunie, ale nadal zapobiegnie to powstaniu wtórnych zmian zwyrodnieniowych, uszkodzeń chrząstki stawowej w stawie biodrowym.
E, To tak ogólnie wstęp do tego, jak postępować, jeśli chodzi o diagnostykę i, jakim, i, i, i taki, żeby mieć ogólne pojęcie na temat najczęstszych problemów związanych ze stawem biodrowym. Jeśli decydujemy się na artroskopię stawu biodrowego, yy, najlepiej udać się do specjalisty, który, który wykonuje regularnie ten zabieg i, i dobrze się w tym czuje. Jest to zabieg trudniejszy od innych artroskopii, na pewno dużo, sporo trudniejszy od artroskopii kolana, na pewno trudniejszy od artroskopii stawu skokowego i wiąże się jednak z szansą rzeczywiście w odpowiednim czasie, w, w, w przypadku naprawy sytuacji w odpowiednim czasie, z szansą na powrót do pełnego sportu, a co często jest ważniejsze, z, z dużym spowolnieniem zmian zwyrodnieniowych wtórnych do problemu. I na dzisiaj to tyle. Dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.